Witam, dziś pokażę Wam, jak zarządzać stronami opartymi o P H P Fusion z poziomu strony internetowej. Wybieramy sobie własną stronę, w moim przypadku będzie to w w w kropka tyfloinfo kropka c zero kropka p l. Logujemy się w tym miejscu, jak już mamy oczywiście konto i założony serwer P H P. Klikamy tutaj na panel administratora. Mamy również, bo klikamy tutaj na panel administratora. Tutaj mamy takie następujące ikonki typu ankiety, forum bądź kategorie newsów, obrazy i takie inne. Mamy tu liczbę wejść, użytkowników. Ale ja przypuśćmy zacznę pokazywanie od głównych ustawień. Przechodzimy tutaj, bo ja wolę ten styl. Wybieramy ustawienia, wybieramy główne. Tutaj mamy takie rzeczy jak nazwa strony, powitanie, blokadę paneli, zmianę skinów, które są tutaj. Ciekawą opcją P H P Fusion jest również zamieszczanie na przykład mm, artykułów i filmików. Bierzemy sobie artykuły na przykład, bierzemy sobie tutaj, pojawia nam się okno od artykułów. Klikamy na wstaw film, pojawia nam się okno, w którym tu w tym miejscu wstawiamy nasz film, dajemy dokładnie link, klikamy, zaznaczamy tą opcję tutaj i klikamy wstaw. Oczywiście zalecam poza tym wybranie opcji Windows Media, ponieważ nie wiem czemu, ale w P H P dokładnie Flash nie działa, bo może to u mnie coś jest nie tak, ale bo najlepiej jest stawić Windows Media, ponieważ każdy ten program posiada. Kolejną ciekawą opcją jest w ustawieniach aktualizacja. Ja mam zainstalowaną najnowszą wersję, więc nie będę jej instalował jeszcze raz. Pokażę Wam również informacje dotyczące serwera. Na przykład mamy informację o serwerze. Tutaj mamy podaną wersję P H P oraz serwer strony, z której posiadamy, jaki mamy wersję na przykład strony bądź innego elementu. Teraz pokażę Wam, jak wstawić na przykład przykładowy panel. Bierzemy zarządzanie stroną, wybieramy na przykład panele.
Tutaj mamy listę paneli. Jeśli chcemy dodać panel, bierzemy dodaj panel. Tutaj zalecany jest schemat panelu, który zaraz pokażę, jak wygląda. Komputer. Biorę sobie na przykład biorę sobie na przykład plik, który mam akurat panel. Wybieram sobie na przykład Google Translate. Otworzę go w drugiej przeglądarce, ponieważ tak powinno być dobrze. I tutaj mamy gotowy panel na przykład do translacji na przykład strony. Jak już wkleimy coś takiego, oczywiście wcześniej obierając tutaj, to możemy zaznaczyć, podajemy hasło administratora w tym miejscu. Wybieramy lewa strona, dół bądź inny. Tutaj zaznaczamy, które z użytkowników ma mieć do niego dostęp. I klikamy OK. Mamy na przykład też wtyczki Infusion. Tutaj musimy wrzucić wtyczki. Poradnik, jak wrzucić wtyczkę, pokażę w innym dniu. Zarządzanie użytkownikami to jest taki panel, który pokazuje nam na przykład ilość użytkowników. Trochę mi się długo ładuje, ale to wina serwerów. Tutaj mamy użytkownika, rangę, możemy go tutaj edytować, zablokować, bądź zrobić inne rzeczy z, z tym użytkownikiem. Zbanować go na przykład. Fajną opcją jest to, że jeżeli ściągniemy zegar, na przykład S W F, to możemy go dodać jako yy, po prostu zegar, który będzie nam odliczał czas. Pokażę mniej więcej, jak takie panele wyglądają. Tutaj są. Mamy tu w tym miejscu zegar. W tym miejscu mamy kalendarz i listę gości, która wejdzie. Teraz wrócę do efektu pokazywania filmu, który mówiłem o wrzuceniu. Pokażę Wam, jak wygląda miejsce, gdzie są filmy, jak wygląda ich odtwarzanie. Klikamy wcześniej podaną lokalizację i mamy okno, w którym są wyświetlone wszystkie, w tym wypadku moje wideoporadniki. Ten wideoporadnik również trafi na tą stronę. W momencie, kiedy na przykład chcemy, bo też jest fajna opcja, że możemy dać blokadę na serwer, bierzemy na przykład ustawienia stroną, Szukamy sobie polityka bezpieczeństwa, proszę. Tutaj zaznaczamy tryb serwisowy na tak i w tym momencie tylko administratorzy mają dostęp do strony. Przydatna opcja, tu możemy wybrać tytuł zabezpieczeń i wiele innych. Mam nadzieję, że mój poradnik się przydał. Ja z góry dziękuję za oglądanie moich filmów i prosiłbym o subskrybowanie moich filmików.